Witam serdecznie, Ryszard Borowiecki i mamy oczywiście wspaniały Nów. Tak on właśnie wygląda. Co jest najważniejsze w tym, że ten Nów należy do znaku Wodnika. Ale tutaj nie jest najważniejszą rzeczą to, że Słońce w koniunkcji z Księżycem otwiera ten miesiąc Wodnika, który jest chyba jeden z najbardziej odważnych okresów, dlatego że lada moment też wkroczy Pluton do Wodnika i on tutaj rozpocznie dopiero historię, ale o tym będziemy mówić później. Ale ten Nów ma znaczenie historyczne też, dlatego że ma mnóstwo dziwnych historii, chociażby dlatego, że Mars jest w Koziorożcu, a ten Nów jeszcze znajduje się w znaku Koziorożca, bo rozpoczyna ten lunarny, czyli księżycowy miesiąc, inaczej mówiąc ten, który ja bardzo często tłumaczę, że to jest układ miesiączkowy u kobiet i właśnie tutaj ten 28, 29-dniowy, bo to nie jest cały, to jest troszeczkę więcej jak 28 dni i kilka godzin, ten układ i on się powtarza co miesiąc. I ten miesiąc akurat wypada no dzisiaj, czyli 11 stycznia 2024 roku o godzinie 12:57. Przyglądam się dlaczego? Dlatego, że tutaj mam robiony na chwilę teraźniejszą, a tutaj mam już ten super kontakt, czyli 20 stopni i 44 20 stopni i 44 sekundy Koziorożca, zarówno Słońce, jak i Księżyc, ale oprócz tego jeszcze Dładasamsa Panny. Teraz co oznacza Dładasamsa Panny? Przede wszystkim perfekcję i czystość, higienę. To, co jest najważniejsze, to, co reprezentuje znak Panny. I teraz wyobraźcie sobie, że przenieście się sobie to do Koziorożca, kiedy Koziorożec jest statutem, jest tym programem działania, tym programem, konstytucją, inaczej mówiąc, i wybierzmy w tym fragment Panny, kiedy Panna zajmuje się tą czystością, perfekcją właśnie słowa, ustawienia, działania tej Takiej specyficznej historii, którą byśmy bardzo chcieli mieć po to, żeby było wszystko jasne i czyste i perfekcyjne. To też trzeba brać jeszcze pod uwagę jeszcze inne aspekty, chociażby tak jak tutaj mamy sytuację dosyć interesującą, dlatego że na osi jest Wenus. I Wenus zajmuje się w tym momencie, tutaj chodzi przede wszystkim o Warszawę, <clears throat> ale to jeszcze mało. Wenus to ecie pecie pieniądze. Wenus to także ta kobieca strona naszego tutaj kosmogramu. I jeszcze spójrzmy na dwie rzeczy, które są bardzo istotne, na te dwie planety, czyli Saturn i dalej mamy Neptuna. Saturn i Neptun. Saturn jest, no właśnie, restrykcjami, tym, w czym jest teraz Słońce. I tutaj jest także Neptun, który jest zamydleniem. I to zamydlenie wówczas troszeczkę jakby niknie, ponieważ Słońce znajduje się w Koziorożcu złącznie z Księżycem, co daje koniunkcję, a koniunkcja jest w pewnym sensie pewnym rodzajem charyzmy. A charyzma to najprościej albo ją lubimy, albo jej nienawidzimy. Tej postaci, która jest charyzmatyczna. Takie postacie charyzmatyczne były dwie w naszym całym życiu, które wszyscy znają, to przede wszystkim Jan Paweł, no i drugą postacią Lech Wałęsa. I teraz jedni kochają Jana Pawła, całkowicie inni nienawidzą Jana Pawła, chociażby takie czasopismo jak było kiedyś, nie, już tego nie ma, tego człowieka, zresztą też, co tu ukrywać, łodzianin z pewną taką dziwnym zachowaniem, czyli anty Janowi Pawłowi, i druga postać to Lech Wałęsa, którego lubimy lub nie lubimy. Jeżeli nie lubimy, to jest Bolek, jeżeli lubimy, to jest Lech Wałęsa. I mamy dokładnie wytłumaczoną charyzmę w najprostszy sposób. I to też jest powodem tego, że właśnie ten dzień dzisiejszy jest taki właśnie takiego typu. Ale trzeba brać pod uwagę najważniejszą sprawę, że Tutaj występują działania, które już są działaniami, te, które teraz, od dzisiaj się rozpoczną, od godziny tej dokładnie 12:57, ale wolałbym dołożyć jeszcze parę minut, żeby to się usankcjonowało. I w tym momencie rozpoczyna się jakby nowy czas. Jak długo będzie ten czas trwał, bo będą pytania, bardzo długo. Nawet mogą trwać przez dziesiątki lat. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim Pluton bierze w tym udział, który lada moment, jeszcze w tym miesiącu Koziorożca wstąpi do znaku Wodnika i on przemieli kompletnie całą naszą historię. Przemieli ją, rozwali, zniszczy i dopiero stworzy nową. To jest coś takiego, jakbyście znaleźli się, rolnicy wiedzą doskonale, o co chodzi, wchodzicie z pługiem, przemieszacie tą ziemię, przewalicie i wtedy dopiero wchodzicie, przypuśćmy z bronami, jeżeli dobrze mówię, jeżeli troszeczkę się na tym znam, nie jestem pewien, wyrównujemy ziemię i wznosi się nowe roślinki. Za chwilę, kiedy? No właśnie, to jest ten długi okres. Nie wiemy kiedy, bo jedno nasienie, tak rzeżucha potrafi w ciągu kilku godzin pokazać swój korzonek, a są rośliny, które kilka lat potrzebują. I te kilka lat mamy przed sobą tutaj. Tutaj w tym kosmogramie mamy te kilka lat nowej rzeczywistości. Ta nowa rzeczywistość nie będzie teraz, tylko kiedy wejdzie, a wiemy o tym, że wejdzie na bardzo długo nasz Pluton, oprócz tego jeszcze inne sytuacje, ale to bym chciał omówić na kosmogramie Polski, jak to wygląda. I to jest najważniejsza rzecz, że przerzucam Państwa za jakiś czas, pokaże się kosmogram Polski, ponieważ Pluton akurat wkroczy do Wodnika, jak to wygląda na tym działaniu. Ale trzeba przyznać, że teraz mamy, przypuśćmy w założeniu, weźmy ten miesiąc, który będzie pokazywał całe 25 lat, czy 22 lata, już w tej chwili jeszcze <laughs> nie pamiętam po prostu, jak długo będzie Pluton w Koziorożcu, ale liczmy, że będzie 25 lat i zobaczymy, jak on będzie funkcjonował tutaj w tym układzie.
Możliwe, że będzie troszeczkę krócej, możliwe, że będzie troszeczkę dłużej, bo czasami Pluton, niektórzy mogą powiedzieć, ale słyszałem, że pan mówił o 11 latach. Tak, dlatego, że trzeba by spojrzeć w efemerydy, kiedy on wchodzi, kiedy wychodzi. Teraz jeszcze jedna rzecz, że Pluton podlega też retrogradacji i właśnie będzie wychodził, co i będziemy za chwilę mieć tą retrogradację i to jest bardzo dobry czas, dlatego, że ten czas pozwoli na rekonwalescencję tych wszystkich błędów, które teraz właśnie się tworzą, które były tworzone przed wejściem właśnie i tym nowiem. To, co się działo, zostanie po prostu zniszczone, czy też rozparcelowane zupełnie na inny moment i w rzeczywistości przed nami nowa rzeczywistość. Ta rzeczywistość jest teraz uzależniona tylko wyłącznie od nas, od naszych myśli, jak będziemy komponować i żeśmy oby pola... <coughs> Przepraszam, ale aż się zakrztusiłem własną śliną. Obyśmy my, jako ten naród, nie popełnili tych takich powiedzeń, że zamienił stryjek siekierkę na kijek, albo jeszcze inaczej, żebyśmy nie wpadali w te same dołki i mnóstwo, mnóstwo przysłów, które, bo przed nami jest nowy czas, nowa świadomość, naprawdę nowe działania i to, co się działo, to jest realne. Ale w tej chwili już realia się skończyły i jest rzeczywistość. Bo to, co budowaliśmy do tej pory, to tylko sprawdzian był. Sprawdzian, o których nie mówiłem po tekstach. Oczywiście, że tak, te osoby, które śledzą bardzo dokładnie moje wypowiedzi, dokładnie wiedzą, o co chodzi, a te osoby, które tylko wchodzą konfrontacyjnie <laughs> tutaj, tylko żeby skonfrontować, co pan Ryszard powiedział, albo co pan astrolog wymyślił, no to teraz muszę wam powiedzieć, że naprawdę stajemy przed wielką, wielką historyczną chwilą i to jest największa chwila, jaka istnieje, dlatego że każde zaćmienie słońca, no chyba czytaliście wszyscy Faraona i wiecie, kto napisał i dlaczego i po co. I to jest typowe podejście astrologiczne. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to proszę przeczytać jeszcze raz Faraona i albo zobaczyć ten film już dla wygodnych. Można go gdzieś tam na pewno wygooglować i sobie spojrzeć na niego w realiach rzeczywistości, prawdomówności, a w tej chwili zobaczycie, jak kapłani głupoty i żebyście nie wybrali tych samych kapłanów i żebyście nie popełnili błędów, które są błędami nie tyle historycznymi, co waszym efektem, bo Egipt nigdy już nie wrócił do tego czasu, który był i który znaczył przez parę tysięcy lat, a my też mamy parę tysięcy lat. Oczywiście te nie można brać pod uwagę te pod tą nazwą, ale jeżeli będziemy tą Lachów brali, to Lechistan czy inna nazwa podobna trwa dosyć długo. Jesteśmy jednym z najstarszych narodów na świecie i pod każdym względem. I pamiętajmy o tym, że to jest clue tego programu, który się właśnie teraz wykluwa. A dlaczego? Dlatego, że Plutona mamy na ascendencie dla niedowiarków. Ci, którzy nie wierzą w to, to niech się nauczą królewskiej wiedzy i zaczną interpretować to w normalny sposób, a nie dziwią się, że potem są takie dziwne sytuacje. Te sytuacje nie są dziwne, po prostu przyroda i kosmos to jest jedność, a my jesteśmy dziećmi kosmosu i jednocześnie też w pewnym sensie mamy we władaniu tą przyrodę, ale nie możemy sobie z nią albo na niej eksperymentować, ponieważ ona tego nie znosi, dlatego że ma naczelnego nad tym kosmos, a kosmosem rządzi kto? Jeżeli nie wiecie, to wysyłam was w miejsca, które są magicznymi miejscami, a jeżeli nie wierzycie, to na Wawelu jest pewne miejsce, gdzie uznane jest za miejsce to, które powinniśmy wiedzieć i dlaczego ono jest tak mocne i dlaczego my mamy to przewodnictwo, o którym mówili wszyscy romantycy. Wszyscy! Kompletnie. A jeżeli nie wiecie, kto to jest romantyk, no to w takim razie z powrotem do szkoły podstawowej, do szkoły tej, która was nauczy rozumu, bo ciągle go za mało. Trzymajcie się, powodzenia i cieszę się, że coś takiego mogłem powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że ten Nów ukaże nam tą świadomość, którą tak długo czekaliśmy na nią i obyśmy jej nie spaprali. Po prostu nie spaprali, a potrafimy spaprać, potrafimy zniszczyć kompletnie wszystko i wiecie o tym dokładnie i przestańcie wieszać pewnych ludzi na ścianach, tylko odpowiednich ludzi, ci, którzy byli wielcy, ci, którzy tworzyli tą naszą świadomość, że możemy mówić w tym języku, w którym mówimy od kilku tysięcy lat. Także powodzenia. On oczywiście reformuje i wszystkiego i powodzenia w waszym doświadczeniach życiowych i bytowych. Z Bogiem.